I siemaneczko wszystkim, to ja Zen. I cóż, jedziemy dalej z grą Max Payne Kung Fu Edition. Skończyliśmy na tym zasranym dachu. Teraz musimy tu wparować w epickim stylu. Przygotować się do walki. Kurde. Giń, parszywa gnido. Co on za figurę? Wow. Wow, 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 wow. Kurde, gościu. Że już wszyscy nie żyją. Muzyka się skończyła? Gra chciała mnie oszukać. Nieładnie. Ingram, ale bardzo mało do niego amunicji. Więc sobie na razie damy z nim spokój. Aż nie znajdziemy więcej amunicji. Dobra. Te drzwi są na czas, także biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Turn around, walk away, blow town. That would have been the smart thing to do. Guess I wasn't that smart. Lupino's tenement buildings were a seedy hangout for all kinds of sleaze. A liquor store, a pawn shop, a laundromat full of mobster bookies and loan sharks. The list went on. The how and why of it was a mystery to me, but they knew I was a cop. They knew I was coming, and they were going to get real trigger happy about it. I got to see Lupino's hangout all lit up. A bomb went off, turning snow into liquid gold. A pillar of fire lifted the remains of a car straight up into the air. The flames were highlighted on the hood of a black Mercedes-Benz as it coasted down the street real slow, as if the driver didn't have a worry in the world. I got a good look at the man riding shotgun. It was Vladimir, the head of the local Russian mob, the fly in Don Punchinello's soup. The ringing in my ears was the sound of a mob war being waged.
Fotka! Wow. Czujecie, jak w dwa tysiące pierwszym roku robiło to wrażenie? Masakra. Wow.
Another bomb exploded inside the closest slum building. It was a lucky break. The goons inside were spooked, but luck always came with a price tag. More bombs could still be ticking inside, and the cops would already be on their way. Jack Lupino's suite was on the top floor. At least it used to be, before the explosive makeover.
Dobra.
Uleczymy się troszkę. Zasejwujemy. I lecimy.
Quit worrying, man. Think of it as Christmas. The Russians our Santa.
Motherfuckers! Kurde. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Nuż się uda. Postrzelił własnego kolegę. Kurs! Dobra, ostatni raz. Się nie uda, to wjeżdżam im z broni. O kurde, teraz głupio, bo się rozdzielili. O, jeszcze go dobił chyba. Bardzo dobrze. Ho, ho, ho! Level trzy. Wall running. A, bo było wall jumping, teraz jest wall running. Zarąbiście. O tak. Dobra. Zrobimy save'a, żeby nam ten skill nie przepadł. I rozwalimy tutaj ten sklep. Proszę bardzo, tutaj sprzedawali jakieś stare Nokie, Siemensy i noże do C S G O. Dobra. Więc tu już chyba nic nie ma. Ja mam teraz naboi do Ingrama. pięćdziesiąt. Kurde no. Słabo, słabo.
The headlines were a depressing read.
Co? Gdzie? Jak? Po co? Aha, okej.
The headlines were screaming bloody murder. The storm was a screaming duet with the approaching prowl car sirens. It was all a scream when you were down for the count and wanted for murder.
Okej. Tu zaraz wyleci typek. Tam ze schodów na wprost. Albo i nie. Powinien kurna wylecieć. Dobra, save i lecimy tam sami. Ewidentnie mi się wydawało, że ten koleś powinien tu wylecieć, a może pamięć mnie oszukuje. Jeszcze ktoś tu jest. Ło, ale wbita! No nieźle. Naprawdę, ta gra dzięki temu modowi tak nabiera jeszcze bardziej fanu z gry, że to jest coś, to jest coś niesamowitego.
Kurde, tutaj chyba granat wleciał. Czy wleci, jak, jak dobrze pamiętam. Nie, to nie tutaj jeszcze. Dobra, dobra, dobra. Paliłem. Ale za to tutaj będzie ćpun. Pyk. Mówię to dwóch. Robimy ich tak. Chodzio! Chodzio! Jo! Ła! Uff. Kurde, zaraz mi się skończą painkillery i <laughs> przeklinę sytuację, w której się tak bawię. Dobra, dobra. Aha, tutaj był motyw, gdzie trzeba strzelić butlę. Ona poleci i rozwali te drzwi. Torpeda. Kurde. Co tam się stało?
The whole building was rigged with explosives.
No najwyraźniej. Tutaj są zaś ćpuny. Chyba tych już załatwiłem normalnie. Wydaje mi się też, że dzięki temu modowi strzelanie z dwóch pistoletów jest o wiele, wiele szybsze. Dawno w nim nie grałem, więc mogę się mylić, ale, ale chyba tak. Będzie to za... O, jest to zarąbista muzyczka. Klimacior. Ona się rozkręci, to dopiero jest zarąbista. Wow! Będzie motyw z granatem. Wow! Nie zaskoczyłeś, gościu. Będzie motyw z granatem. Nie no, epicko. Epicko.
A beaten-up phone in the entrance hall was ringing. It could have been just a junkie in need of a fix, but it turned out to be something more sinister than that.
Am I speaking to Mister Payne?
Who wants to know?
My name is Alfred Woden. You must hurry. The police are on their way.
Tell me something I don't know.
They know you're there.
How? And what's it to you?
I will contact you again.
The cops arrived, sirens singing in the off-key harmony of a manic-depressive choir. I had a few minutes while the SWAT team would go through their usual routine. By the time they busted in, I needed to be long gone.
Max Payne, this is Deputy Chief Jim Bravura from the N Y P D. Drop your weapons and come out with your hands above your head.
Dobra.
Come on.
O kurde.
Fine, okay.
O kurde. Zdecydowanie strzelam szybciej. Przeładowuję chyba szybciej. Cholera wie. Tak czy tak, jest to bardzo szybko. Wow. Jeszcze żyjesz? No to już nie żyjesz. Co tu się dzieje? Dobra.
Someone had left a letter on the counter. There was a key on the shelf.
Dobra, kluczyk mamy.
Suddenly it all made sense. The bombs, the Russian mob boss making an appearance in person. Gognitti was his usual self, all talk and no walk.
After I hit, the Russian has only a couple of guns left and they can be bought. There's no freaking way he has the guts to try anything after that.
As it turned out, the Russian had plenty of guts. One thing you could count on, you push a man too far and sooner or later he'd start pushing back.
A gun! Max Payne, N Y P D!
Fuck!
Warning. Surrender or we'll be forced to take action. Don't make us come and get you.
To, to nie tutaj? Któryś drzwi był chyba ten klucz. Do tych? Tak, do tych. Ho, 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 ho. Leć, ptaku, leć. Coraz wyżej. Jak wyprzedziłem fakty, to tutaj będzie to z granatem. Tak? Tak! Pamiętałem. Tylko trochę przedwcześnie to powiedziałem. Haha, nie czuję, kiedy rymuję. Chyba. Dać sobie pan tego obrzyna, wiesz pan sam gdzie.
Gin, patrzcie. Wow! Kurde. Belki. Tu też ekstrakt z arbuza. Fu, z ogórka. Z arbuza byś chciał. Zeniu, z arbuza. Wow! Jezus! Prawie się zesrałem. Nie rób mi tak więcej. Jak mnie przestraszył skubany. O fuck. Dobra, to rozwalone piętro. Czuję, że może być failura, więc... Sejwacja? Eh, z takim skokiem kung fu to lecę trzy razy dalej. Okej. Kolejny save. Tu też jest grubo. Haha. Uff. Jeszcze jeden. Ty gnoju. No, otwieraj, proszę. I chapter szósty.
The bombs had destroyed all the stairs up to Lupino's office. The alternate route led there by way of adjoining rooftops.
Aha.
It's never been this cold. Never ever. <clears throat> It's like the sky's falling.
Yes, sir. It's the end of the world as we know it.
And I don't feel fine. I don't feel anything. Not a thing.
I'm freezing my butt off.
Dobra. Zostawię was w spokoju. Ty wygl- wyglądacie na w miarę trzeźwych.
To get to the roof, I'd need to get to the elevator through the locked door up ahead.
No tu chyba nic nie było.
O kurde. O, ci się nie przestraszyli. Wow! Kurde. Co jest, chłopaki? Zimno wam? Macie. Znajcie łaskę pana. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam pomogłem w ogrzaniu się w tak mroźną noc.
Yo! What the hell?
Wow! Masz po jajcach. Proszę pana, chce pan zobaczyć mój kij? Bardzo ładny, prawda? Cześć, jak nim ładnie wymachuje. A pan? No właśnie. Ciekawe, czy szczura mogę tak? Chyba nie. Chyba nie. Więc... Fuck it. Dobra, tu jest dziura w schodach, więc dalej nie pójdę. Wyżej się nie da.
No, don't shoot. I ain't.
You know the clowns at the laundry?
Me? No.
You're no good to me then.
What? No, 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 the laundry, yeah. I know him, yeah.
Get me in there.
Okay, okay, okay.
Okej, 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 okej. Siemano. Ja ciebie zostawię. Wyglądasz na w miarę normalnego. Jeszcze. Idziesz, facet? Dajesz, dajesz.
It's me. Oh, open up. Let me in, quick.
Not so fast. The password. John who?
Come on. Oh, okay, John Woo.
All right. Come right in.
John.
It's a trap!
Ty gnoju zdradziecki! Ja ci dam, it's a trap. It's a trap! Wiem, że tu jesteście. Wiem o tym. Wiem o tym doskonale, właśnie.
Chyba jeszcze żyje. Dobra. Napchamy się do syta. Czy, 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 czy. Elevator music. Shut up!
Thank you.
Thank you. <laughs> Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tu jest niezła beka, patrzcie na to. Gościu będzie chciał wyjść. Wysave'a na wszelki, wszelki wypadek. Okej, okej. Wychodzi. <laughs> Trochę bardziej. <laughs> Uda mi się go trafić? Chyba nie. Dobra. Kurde, on jeszcze żyje. What the fuck? Jak to się stało? Kolesia tyle napieprzałem, a on mnie dwoma machnięciami rurą mnie załatwił na pełnym życiu. Nie wierzę. Dobra. Pies ci mordę lizał. Pies ci mordę lizał, farfoclu.
Yo!
Masz.
Co za pajac, no. Nie chciał współpracować ze mną.
The N Y P D is New York City is in crisis tonight, with reports of Valkyr-related gang war in the streets of the Bronx. Apparently, Max Payne, wanted for questioning in connection with the slaying of a D E A special agent earlier tonight, is waging a one-man war against his former partners in crime. Among the listed casualties so far are notorious mafia members Joey and Virgilio Finito, as well as Rico Muerte, himself a fugitive from the law and a suspect for several murders in the Chicago area. The N Y P D has been placed on full alert. A citywide A P B has been put out on Max Payne. Deputy Chief Jim Bravura has promised to take whatever steps necessary to bring him to justice. What those steps may be remains to be seen. For N Y C N N T V News, this is Kira Silver.
Dobra. Hyc! Dobra, jesteśmy na dachu. I w tym momencie wam podziękuję. I cóż, zapraszam do kolejnych zmagań z moich z tą grą, czyli Max Payne Kung Fu Edition. Pa, pa!